Drobno siekamy natkę pietruszki oraz czosnek. Na patelni rozgrzewamy klarowane masło. Wkładamy pieczarki. Smażymy, aż się zarumienią ze wszystkich stron. Doprawiamy solą. Dodajemy czosnek oraz tymianek i smażymy jeszcze trzy cztery minuty. Następnie wkładamy serek mascarpone, podgrzewamy, aż się rozpuści. Posypujemy natką pietruszki, podgrzewamy trzy cztery minuty i możemy podawać. I gotowe! Smacznego!